Siemanko YouTube, dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, nowy patch do Manor Lordsów, naszej polskiej dumy, został ogłoszony i wychodzi lada moment. W sensie nie mamy dokładnej daty premiery, ale to coraz bliżej, coraz bliżej, jak już pokazali sneak peeka na, na, na tym, na Steamie, to już jest bardzo blisko, bardzo blisko. I mamy tak, finally getting rivers, huge maps and more, czyli dostajemy nareszcie rzeki, bo w Manor Lordsie rzek, rzek nie ma. Duże, czy tam ogromne mapy i znacznie, znacznie więcej. Zobaczmy co.
Alright guys, so it's been over six months since Manor Lords first released into early access, and like me, I'm sure you've been building loads of new towns and new regions, playing around with the economy system, the trading system, with the new updates and patches that have been coming out as well, adding new features and mechanics like fish and sausages and all these things.
Nie?
But you know,
Ej, przez chwilę myślałem, że tutaj, że, że tutaj on, w sensie gracz, wcielił się po prostu w postać, w sensie, żeby sobie zwiedzać wioskę i dokonał tutaj mordu na jakimś tam cywilu, nie? A to po prostu jakiś pożar i, i zwłoki sobie leżą. Ale kurde, wyobraźcie sobie sytuację, że w którymś patchu wprowadzają możliwość yy, właśnie walczenia. No bo sterowanie, no to jakby to, to mamy, możemy sobie zwiedzać, ale i to jest tylko tyle, ale że możemy sobie jeszcze do tego walczyć na przykład, nie? I co by było trochę takie zaczerpnięte z, z Dungeon Keepera, yy, Petera Molyneux, gdzie mogliśmy sobie swojego demona yy, po prostu pętać i nim walczyć, chodzić i tak dalej, nie? To by było mega, mega fajne. W sensie nie żeby opętać, tylko że jak tutaj możemy sobie chodzić sobą i zwiedzać wiochę, to fajnie by było mieć możliwość dobyć miecz na przykład i tarczę i pójść swo ze swoją, ze swoim wojskiem grabić lub się bronić.
and all these things. But you know, this is a game in development. It's a work in progress. There are lots of areas and features and mechanics that aren't quite there yet that need to be worked on and ironed out, polished.
No, on się nie musi spieszyć. Niech się nie spieszy, chłop.
A lot of this has been happening with the latest patches since the uh, early access was released. And you know, one thing we have been waiting on more than anything, I would say, is new maps. And according to the latest news on the Steam page and in the Discord, we now know that two brand new maps are on the way.
No. Ale rzeka tam dojebana.
That's right, which means when you go into the menu, you want to start a new playthrough, you're not just going to be stuck with the early access map anymore. We're getting two brand new maps for you to play through. And in the Steam
Dwie. Kurde, zajebiście, jak dwie mapki nowe będą. No bo patrzcie, pół roku, pół roku od Early Accessu i jesteśmy ciągle tylko z, na jednej mapie wychowani. Na jednej mapie tylko możemy się budować. I tam nie ma, no nie ma rzek, ryb też nie było, ryby doszły w poprzednim patchu, a teraz będziemy mieli o wiele większe mapy, nowe mapy przede wszystkim, plus jeszcze będą rzeki. Jak będą rzeki, to jeszcze może coś dodatkowego tam doda, no bo te rzeki muszą czemuś służyć, oprócz samej yy, jakby zaporze przed najazdami, no nie?
kind of a preview news article that was shared, there are actual images where you can see what the maps are going to look like.
A to jest ładne.
So this is one here. We can see it's a very mountainous kind of terrain, high elevation. I imagine, you know, there's gonna be a lot of great opportunities to build uh, beautiful looking towns on cliffs overlooking, you know, rivers and ponds, and maybe even kind of going up a mountain as well. Like, you never know. I mean, this terrain, this mountainous kind of map is gonna be very interesting to see how uh, you're gonna be able to interact with, how trade
Ty, to, a to gór też nie było przecież. Teraz tak na to patrzę i po prostu mnie pochłonął widok, bo te mapy wyglądają, znaczy ujęcia ślicznie, ogólnie cała gra jest przepięknie zrobiona. No powiedzmy sobie szczerze, ślicznie to jest zrobione. W ogóle motyw budowania, zajebisty system, wszystko działa jak ta lala. Gdzieś tam, znaczy problemów z optymalizacją nie, nie ma, nie słyszałem, żeby były. Wiem natomiast, że są bugi. Ja sam czasami bugi mam, że są jakieś dziury w ziemi.
trading routes are gonna be able to go through maybe, and things like that. So that's two images that was shared about that. We've also got this one detailing a very nice image of a river, a proper new body of water coming to Manor Lords after we got the pond and the fishing economy with that.
No jest, ale rzeka dojebana. I to jakaś tu droga jest w ogóle do tej rzeki doprowadzona. Znaczy, powiem więcej, tu jest jedna droga do rzeki doprowadzona, a tu jest druga droga do rzeki doprowadzona. Tu w ogóle przechodzi przez tą rzekę. A ty, a czemu nie zamarzła w sumie cała?
This will hopefully come with buildable bridges, more fishing opportunities. Like, this is a very exciting look, especially in Manor Lords visually as well. Uh, and then finally, you know, this isn't quite detailed in the news update. This is kind of a personal prediction of mine, but I think with, with more features like rivers, et cetera, being added in, I think we're gonna be able to have more settlement options in this uh, kind of panel as well.
Mhm.
You know, at the moment we're limited to the town uh, when we wanna build in a new region, but I think we're gonna get farming villages, forest villages, mining villages, fishing villages, limitations in how you
Prawda. Ej, taki Civ siedem vibik, bo mamy osady w siódemeczce cywilizacji, nie? Yy, ta, która ma wyjść, Civka. I każda osada może mieć swoją specjalizację, że jedna może na przykład się zajmować właśnie tam złotem, no bo tam produkcja jest zamieniana na golda, może się zajmować tam żarciem, kulturą chyba nawet, czy, czy też wiarą.
can build, what you can produce in each of these new towns as well. I think all that is gonna come very soon too.
Tematyczne w sensie.
And then we've also got a quick sneak preview of new building upgrades coming to Manor Lords. Now, this image specifically shows an upgradable tavern at the moment, which looks really, really good, by the way.
Tawerna, bo tu beczka jest. Ta.
I love the roof, uh, on this building now as well. And you can see
Patrzcie w ogóle, jakie są detale na tym, nie? Te deski. Jakie to głębie ma wszystko, a to jest jeden budyneczek, którego i tak no będziemy sobie obok tego tylko przechodzić, ewentualnie jak zoomujemy. Są tak detale fajnie zrobione, no śliczne to jest, serio, mega, mega robota. Ale to jak tawernę będzie poziom, yy, znaczy będziemy mogli sobie tawernę rozwijać na poziom wyższy, to być może doczekamy się w końcu domów rozkoszy.
Jakiś, bo przecież były w tamtych czasach już.
That, you know, the courtyard, people drinking beer, uh, barrels being rolled around. This is clearly a tavern, but to me, it kind of gives you a, a bit of an inclination to think, okay, well, you know, if they're gonna be upgrading the tavern, they're probably gonna give new tiers to other buildings as well that we don't even know about. You know, it's in the closed beta, being tested, you know, being built up and polished from an animation perspective, maybe not ready to be shared to public, but I'm guessing there are gonna be other building types that are gonna be upgradable in the new patch, or very soon at least, maybe in the next patch
W ogóle zawsze jak widzę tego gościa, w sensie tego awatara, to mam y, flashbacki z serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt, który de facto nie tyle może serial się zgrał z grą, co gra się idealnie zgrała z premierą serialu. Przecież tam każdy tą wioskę o tej nazwie z serialu zakładał.
patch as well. And this is kind of a testing ground to see how more upgradable buildings uh, kind of works out in the economy system and the marketplace, uh, trading, distribution, all that as well. Uh, and then we've also got some new images here detailing how uh, ale distribution is going to work and food distribution.
Mhm.
Um, I really like where this is going. The system at the moment is very kind of fluffy, under the hood, not sure exactly how things are being distributed.
No jest, pobugowany.
There's a lot of bottlenecking, of course, in the game as well when it comes to distribution. A lot of people complain about this, but um, we can see very clearly that is there's a lot of work going into how the system can be refined. You can see how much of the food is going to how many houses uh, within a certain radius, how much of your food is being actually kind of um, stored as well as a surplus. And I also noticed, guys, there's a new icon in this image, specifically in the top part of the U I, showing a new kind of housing type.
Mhm. Nie było, no.
Now, I'm not gonna spec, I, I don't have, I have no idea what this icon is. My best guess is it's just differentiating between uh, level one and two and level three burgage plots, but it could be anything, right? So finally, we've got this
Nie wydaje mi się, żeby to było zależne od tego, od poziomu yy, mieszkania, ile mamy danego. W sensie, że mamy budynki mieszkalne poziomu drugiego, na przykład trzeciego i czwartego, bo tak, no to każdy budynek powinien mieć swój osobny, a podział jeden, dwa i potem yy, dwa, trzy, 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 cztery to jest bez sensu.
this image here basically showing how the marketplace will have kind of distribution limitation options for the player, which I really, really like as well. Just going again into that, you being able to control what you're producing, where it's going, what you're trading, what you're distributing to your people, like all of that is just making this uh, kind of economy system way easier and more accessible for the player to manage. Now, all of this is really, really good, don't get me wrong, but I do want to dedicate a section of this video just to talk a bit more about other areas of the game that I'd really like to see more work done to.
O!
The development
Troszeczkę ten Odpisywanie na listy, jakby te dialogi pomiędzy władcami mógłby ulepszyć w niedalekiej przyszłości oczywiście, niech się nie spieszy, ja nie poganiam. Ja mam w ogóle dziwną słabość do Manor Lordsa, no cholernie mi się podoba. I to nie jest nawet spowodowane tym, że to jest nasza polska produkcja, tylko nawet chyba to nie jest spowodowane tym, że to jedna osoba na początku robiła, nie? No bo teraz jest ich chyba troszeczkę więcej tam w tym, tylko że on jest decyzyjny, ale niech się nie spieszy, niech podchodzi, niech robi jak chce i gdzieś tam się słucha trochę społeczności, niech to sobie przekalkuluje, sam potem zaimplementuje do gry w odpowiednim dla niego czasie, bo Manor Lords, szczerze, możliwości ma po prostu no przeogromne. Jak już ma taki fundament świetny, to nie jest tylko potem odrywać kupony i robić tylko coraz to lepsze aktualizacje i po prostu gierka będzie żyła swoim życiem.
Uh, point tree, the, the policies panel, the way you kind of pick and choose how you start, what region you start in, what kind of resources are uh, around, dotted around the map.
No, no. To jest kurde też dobry pomysł, żebyśmy mogli mieć wybór, w którym regionie chcemy sobie zaczynać rozgrywkę, bo często jest tak, że dostajemy mega chujowy region, no i po prostu zakładamy grę od nowa, w sensie dajemy restarcik i rolujemy, aż tam wypadnie po prostu dobry teren, nie? Żeby tego uniknąć, czy zminimalizować konieczność czegoś takiego, to fajnie by było móc wybrać sobie region, w którym chcemy zacząć.
Map, the abundance, the all of this kind of from a starting game kind of feature and choice and options for the player, you know, victory types, you know, game types as well, um, especially, you know, in areas where you've got uh, A I cities that can be around, how you engage with the Baron diplomatically, war, you know, bandits, the dynamic nature of how you just engage with the world.
O! Nie, wyobraźcie sobie, że tutaj biegniecie,
Or, you know, bandits, the dynamic nature
o, w tym miejscu razem z waszą armią się po prostu pizgacie, nie? Lewy myszki, prawy myszki, a potem jeszcze w którejś aktualizacji dodać jakieś perki, żeby tutaj jeszcze R P G-wości w to wcisnąć, w sensie rozwój postaci, tylko jakieś skille, perki, nie?
of how you just engage with the world around you, right?
Legendarne bronie.
I, I think that is an area that Manor Lords could do with a lot more of uh, at the moment. It's a lot, it's being requested a lot more as well. What is being done essentially so far in the last six months since release is a lot more about how, you know, you build up your town, the internal uh, mechanics of you enjoying and engaging with the town you're building, the economy systems, the trading, the uh, kind of uh, visual uh, clarity of it, the performance of it. That, I think, is what the last six months has really been about. Now, I'd really like to see over the next six months to a year how you engage with the rest of the world be a bit more developed as well. Um, in kind of parallel with finishing off little mechanics here that do need finishing off, the development system, the policies panel, um, how the church influences how you're building, what kind of benefits you get from that, how you're engaging with the Baron, and then, you know, other regions that might have A I cities. Like, there are plenty of interesting ways in which engaging with the rest of
Jest, nawet animacja budowania tych budynków jest prześliczna, no. Ja to sobie lubiłem zawsze popatrzeć, tak jak ustawiałem nowy budynek, sobie zoomować i patrzeć, jak powstaje. Jasne, to nie jest budowane, że deska po desce, bo są etapy, tak, tego jak animacja się zachowuje, ale nadal w City Builderze takie coś to jest sztos.
of the world here could be developed even further. So that's kind of another area that I think I'm, I'm very much looking forward to. Um, and the other area, of course, that I haven't mentioned is combat, right? Warfare, being able to recruit more units, um, you know, how the kind of battle system, morale, fatigue, uh, all of that kind of develops a bit more as well. Cavalry and how that kind of gets uh, incorporated into the battle system. Like there's a lot more that can be done on the combat side of the game
Mhm. No, nowe jednostki militarne, no to jest jakby oczywista oczywistość, że one się zaczną pojawiać yy, z, po prostu z upływem czasu. No, jednostki kawalerii nie mamy ani jednej aktualnie. Katapult też nie mamy, a pewnie jakieś tam katapulty będą, żeby potem zamki można było, znaczy zamki, zamków też jeszcze nie mamy, żeby były zamki, fortece stawiać. Kurde, chłopie. Takie możliwości, jakie tutaj są, to aż się boję. Co z tego może być zajebistego.
as well. So yeah, essentially, you know, all of these updates look really, really good, but I do wanna just mention that there are plenty of areas that do still need a lot of refining and polishing, uh, adding to features that and mechanics that can be developed further uh, to make the game just feel a bit more full and alive and replayable as well. Lots of really good steps in the right
Ciekawe stwierdzenie, żeby gra wydawała się bardziej żywa w momencie, kiedy to jest jeden chyba z najbardziej żywych, znaczy jasne, pomińmy aspekt, że to jest w early accessie, dobra? Pomijmy to, że, że to jest w early accessie, to i tak jest jeden z najbardziej żywych city builderów i najbardziej taki, jak to nazwać, flexi, flexible, może to jest dobre słowo, plastyczny, bardzo fajnie się tutaj buduje te budynki, te osady. Każda jedna osada, jaką zbudujemy, to znaczy pomijając fakt, że będzie inna od tych poprzednich, do czego to porównać? Może tak, City Skylines. Przecież City Skylines też y, daje możliwość budowania tych miast praktycznie takich, jakie chcemy. Nie są zwykłe takie kwadraty, że wiecie, wydzielacie sobie kwadrat prostokąt, stawiacie sobie jeden, pięć takich samych budynków obok siebie albo dziesięć i wszystko jest jednym wielkim takim prostokątem później, nie? Tylko że to jest normalnie sobie owalne kształty możecie robić, ta wioska rzeczywiście zaczyna przypominać wioskę taką jak w realu.
direction. Uh, I'm just looking for a bit more, hopefully, in the next six months to a year to, to fill this world out, essentially, uh, and make it a bit more engaging to interact with as the player. And that's gonna be it for today, guys. So Manor Lords is getting a new patch, hopefully before Christmas, as an early Christmas present. You know, Greg, if you're listening, I'd love that. Uh, brand new maps are gonna be added in in a kind of mountainous terrain, which I'm very much looking forward to. How to Interact with rivers as well. That's just gonna be so much fun to see. And, you know, I, I'm really, really predicting this. I think we're gonna be able to have new settlement options into new regions. That's gonna be limiting how you can build and what you can produce. I think that's gonna make the, the game very interesting as well. But yeah, as I said, new rivers, new, hopefully bridges and fishing opportunities. All of that is gonna be really fun to see as well.
A faktycznie przecież
Visually, I think from a map perspective, rivers
jak rzeki, no to i mosty. Kurde, genialne.
is gonna be adding a lot to the game.
<laughs>
New buildings, you know, with the upgradable tavern, maybe new other buildings that are upgradable as well that we don't know about just yet.
Nie, nie pomyślałem o tym.
That is gonna be very interesting to see how that develops into higher tiers. And yeah, I mean, it's, it's just gonna, it's going in a good direction, in my, in my opinion. This patch is just gonna elevate and push things forward a bit more. Replayability, higher tier buildings, marketplace distribution, like all of this is gonna add so much to the game that has been missing so far that I think a lot of people are gonna be coming back to play Manor Lords again after the last few months since release into early access especially. So yeah, that's gonna be it for today, guys. I really hope you enjoyed this video and found it informative. If you did, give it a like and drop any thoughts or questions in the comment section below. Let me know what you think of the new patch, what you're gonna be getting into, what you're looking forward to most.
Dobra. The most. Dzięki bardzo za materiał, bardzo fajny, fajnie się dowiedziałem, znaczy dowiedzieliśmy o tych wszystkich nowościach i w ogóle, że będzie nowy patch. I znowu, no ale to jest normalne, że jak jest gierka w Early Accessie, nawet jak nie w Early Accessie, ale jak wychodzi nowy patch z nowym contentem, nową zawartością jakąkolwiek, to że ludzie po prostu wracają to sprawdzić, nie? No tak jest z każdą jedną grą, czy to nawet z, z Diablo cztery, jak y, sezon wychodzi nowy, no nie? To tym bardziej, zresztą, jak wyszedł patch z rybami, y, to też y, dużo osób do Manor Lordsów wróciło, w tym też ja. I teraz myślę, że będzie idealny moment, jak patch wyjdzie, żeby to sobie ograć, sprawdzić, nagrać parę filmów dla was, żeby opisać swoje wrażenie, jak wyglądało, czy rzeczywiście jest tak super po tym patchu. I tyle, tym bardziej, że ja jestem wypuszczony, jeżeli chodzi o tego Manor Lordsa, no długo nie grałem, długo, a możliwości, jakie to, ta gra ma, no to patrzcie, wyobraźcie sobie, że narzędzia moderskie są, zrób, zrób narzędzia moderskie, daj graczom, fanom robić, robić content, w sensie robić yy, no te mody całe, nie? Macie tak, chcecie sobie Władcę Pierścieni? Proszę bardzo. Chcecie sobie Grę o Tron? Proszę bardzo. Chcecie sobie, nie wiem, Wikingów? Proszę bardzo. Zajebiste. <laughs> Dobra, tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Like lub komentarz mile widziane, tak samo jak i subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby ten kanał był tak duży jak inne tego typu kanały. Zbliżamy się do pięciu tysięcy subskrybentów, moi drodzy. Do pięciu tysięcy druga taka magiczna bariera. Dzięki bardzo, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Siemano.